Kontynuujemy naszą podróż. Ruszamy do Wielkopolski, do gminy Kwilicz. Odwiedzamy ekologiczne gospodarstwo w Chudobczycach. Składa się z czterystu sześćdziesięciu hektarów łąk, pól i lasów. Specjalizuje się nie tylko w produkcji zbóż czy hodowli owiec, ale przede wszystkim w uprawie ziół i warzyw. Gospodarstwo zostało założone przez Fundację Pomocy Wzajemnej Barka, by dać szansę rozwoju społecznego i osobistego osobom z grup społecznie marginalizowanych. Hodowlą i uprawą zajmują się tu osoby, które poprzez pracę w tym miejscu odbudowują swoje życie, torując sobie drogę powrotu do społeczeństwa i na rynek pracy. Nie od dziś wiadomo, że praca w zgodzie z naturą, przy ziemi, nie tylko uczy pokory, ale działa wręcz terapeutycznie. Ogrodnikiem, nie tylko z niezbędną wiedzą, ale także z pasją, został tu między innymi pan Roman.
Panie Romanie, jaka jest pana historia w tym miejscu?
Historia taka, że miałem problemy rodzinne i wylądowałem do więzienia. Z więzienia później nie miałem gdzie się pojawić. No i wychowawca mi proponował tutaj, że tu takie coś istnieje. No i znalazłem się tutaj po wyjściu z więzienia. Właśnie. I początkowo pracowałem na kotłowni. Później z kotłowni przeszłem tu właśnie na ogród, bo coś tam trochę wyczuli, że potrafię zrobić.
Ale niech się pan przyzna, czy wcześniej ma, miał pan coś wspólnego w ogóle z ogrodnictwem?
I wcześniej miałem, no miałem działkę taką trzydzieści arową chyba, no. Działkę niby ogrodniczą, no i tam troszkę marchewki, troszkę tak do własnych potrzeb. Miałem jako mieszkający w bloku. Ogrodnik zobaczył, że potrafię, znam się na sadzeniu, na sianiu, na wszystkim. I no, no mój przydatny będzie. No i tak zostało.
I tak się zaczęła pana ogrodnicza przygoda.
Ogrodnicza właśnie.
I słyszałam tutaj, że pan się bardzo w tą ogrodniczą przygodę zaangażował.
No tak, bo to zależy od pogody, od wszystkiego, jak jest ciepło, słoneczko, jak to wszystko rośnie, to aż miło popatrzy i to człowieka cieszy to.
Też pan sprzedaje ten towar.
I właśnie sprzedaję też i osobiście szykuję. Jest zapotrzebowanie, nawet tu z kolegą zapisywałem na karteczki, na karteczce, że na przyszły tydzień już proszę zostawić troszkę tego, troszkę tego, troszkę tego zostawić, żeby było pewne, bo ja później przyjdę. A jak później mój przyjdę, to już nie ma nic, już sprzedane. Śmiało to wszystko schodzi, sałatka, wszystko schodzi do zera nam schodzi. A i natka, takie pęczuszki są o, robione, natka, wszystko, o, szczypiorki takie. O, i to wszystko elegancko, ładnie schodzi, ładnie obrobione, schodzi elegancko i niby klienci nie narzekają. A jak wszystko rośnie, ładnie rządki widać, to oko cieszy w każdej chwili.
I życie wraca na swoje tory.
I życie wraca właśnie. Chce się rano wstać, popatrzeć, coś porobić. Chce się po prostu pracować, jak wszystko rośnie.
Chce się żyć.
Chce się żyć, tak jak i roślince.
Każdy produkt jest tutaj uprawiany ręcznie. Nie ma tu kombajnów, sadzarek czy ciężkiego sprzętu, tylko ludzkie ręce.
Skąd pomysł na to gospodarstwo ekologiczne?
Pomysł na gospodarstwo ekologiczne był taki, że założyciel fundacji Tomasz Sadowski uważał, że połączenie, jakby powiedzieć, rehabilitacji osób z taką gospodarką ekologiczną i takimi obszarami typowo naturalnymi może służyć i rzeczywiście to się absolutnie sprawdza od tych już ponad trzydziestu pięciu lat. Przynosi tam też sukces w tych sprawach społecznych, ale i również i ekologicznych. Całe gospodarstwo jest prowadzone przez osoby, które są tutaj mieszkańcami wspólnoty. I wszystko, od tej produkcji podstawowej, przygotowanie gleby, wysiew, zbiory, aż do, do sprzedaży na, na rynkach. Także to wszystko robią nasi tutaj podopieczni. Gospodarstwo jest certyfikowane, są stałe tutaj kontrole, przeważnie dwa w roku, niezapowiedziane, które, które przy, kontrolerzy przyjeżdżają, inspektorzy i kontrolują, czy jest wszystko produkowane metodami ekologicznymi.
Jaki Państwo macie rynek zbytu, jeśli chodzi o produkty, które tutaj są wytworzone?
No, no głównie to jest lokalny rynek i rynek tutaj Poznania, czyli miejscowości tutaj okolicznych plus Poznanie, jeśli chodzi o warzywa i owoce. Musimy sami dowozić, chociaż też możliwość jest lokalnie, że ktoś tu przyjedzie i, i kupuje. I tacy klienci też są, chodzą po ogrodzie, pytają się, jak jest to produkowane, wtedy te kontakty są bardzo dobrze z klientem i na czym nam bardzo szczerze zależy, bo mamy gospodarstwo otwarte. Każdy może tutaj przyjść i, i zobaczyć.
Czy widzicie Państwo takie zapotrzebowanie na te produkty ekologiczne, że będziecie się jeszcze Państwo rozwijać w tym kierunku?
Absolutnie tak. Muszę powiedzieć, że klient jest coraz bardziej, jakby powiedzieć, nakierowany, chce kupować produkty ekologiczne. Większy, widzimy zwiększenie zainteresowania i, i no będziemy starali się wyjść naprzeciw.
Ekologiczne gospodarstwo ciągle rozwija produkcję i poszerza asortyment, a osobom pracującym w gospodarstwie zapewnia szansę odbudowy życia. Wiele osób, które pojawiło się tu potencjalnie na chwilę, zostaje w tym miejscu na kilka lat, a potem wraca na dobre życiowe tory.
Czy zauważają Państwo, że ta zielona terapia działa?
Tak, tak, głęboko w to wierzymy. Myślimy sobie, że to obcowanie z naturą wśród roślin, zwierząt, przyrody jest bardzo ważne i też powoduje, że ludzie mają większą energię. Rośliny nie frustrują, kiedy rosną, dają poczucie, że robimy coś ważnego, że ludzie to kupują, jedzą.
Za każdym powstałym w Chudobczycach produktem kryje się człowiek i jego trudna historia. Praca tutaj z pewnością wielu osobom pomaga, wspiera także konsumentów, daje im możliwość spożywania ekologicznej żywności.